Kim jesteś?
Nazywam się Bartholo. Zajmuję się zaopatrywaniem magnatów. Dostarczam im wszystkiego. Od ziela przez żywność, aż po kobiety. Oprócz tego pilnuję tych imbecyli z kuchni. Te błazny powinny mi być wdzięczne. Gomez nie toleruje partactwa nawet w kuchni. Poprzednich dwóch kucharzy skarmił topielcom w rzece.
Przysyła mnie Kruk.
Ciebie? Takiego łachmytę? Dobra, niech będzie. Darowanemu koniowi nie zagląda się pod ogon. Słuchaj uważnie, bo nie będę się powtarzał. Zaginął jeden z magnatów. Nazywał się Sairo. Mało kto w ogóle wiedział o jego istnieniu. Sairo był odpowiedzialny za koordynację pomiędzy tym obozem a obozem przed kopalnią. Kilka dni temu Sairo rozmawiał z Gomezem i powiedział, że ktoś w obozie przed kopalnią, gdzie dowodzi Kazmir, planuje przejąć władzę. Zdaje się, że miał na myśli detronizację Gomeza. Oczywiście Gomez wściekł się, wezwał Kruka i rozkazał mu osobiście dowiedzieć się, który sukinsyn jest tak bezczelny. Kruk wypytał Sairo. Niestety, magnat nie wiedział nic więcej. Powiedział jednak, że ma w obozie Kazmira swoje oczy i uszy. Kruk wysłał go więc na spotkanie z tym szpiegiem.
A Sairo już z tego spotkania nie wrócił.
To fakt. Może i wyglądasz jak obwieś, ale głowę masz na karku. Kruk zawsze mądrze wybiera swoje narzędzia. Podejrzewamy, że wtyka Sairo to ten sam gnój, który planuje załatwić Gomeza. Pogadaj z kim się da w obozie przed kopalnią, ale zachowaj ostrożność. I jak piśniesz chociaż słowo o tym, co tutaj usłyszałeś, to własnoręcznie wydłubię ci oczy i zjem na surowo z wątrobą. W obozie rządzi Kazmir. Ma dobre układy z Gomezem, więc raczej odpada. Ale nie można wykluczyć i jego. Jego prawą ręką jest Melkor. Uważaj na tego wrednego sukinsyna. Jest zdolny do wszystkiego, ale raczej jest za głupi na spisek. Może to któryś ze strażników. Musisz dyskretnie pytać właściwe osoby. Zapytaj się, z kim rozmawiał Sairo. Rozejrzyj się w tawernie. Tam ściany mają uszy, więc ktoś musiał coś usłyszeć. I pamiętaj, nikomu ani słowa o tym, że ktoś planuje zamach na Gomeza. Jak dowiem się, że puściłeś parę z ust, to zatłukę jak psa. A teraz odejdź.
Wiem, kto zabił Sairo.
Mów, natychmiast!
Za wszystkim stoi Melkor.
To niemożliwe! Melkor jest niebezpieczny, ale za głupi na taki spisek.
To wy popełniliście błąd, lekceważąc go. On wie, czego chce i dąży do celu po trupach.
Tak, cel zawsze uświęca środki. Masz dowody?
Tak, mam jego zapiski i miecz, na którym jelcu jest wygrawerowane imię Sairo.
O cholera! Co za sukinsyn! Jak mogliśmy być tak ślepi?
Tak długo jak mnie to nie dotyczy. Mam już dość.
Nie wierzę własnym oczom. Daj mi się zastanowić. Kruk dał mi wolną rękę. Na początku myślałem, żeby wysłać do Melkora Arto i Bliznę.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Ale to byłoby zbyt okrutne rozwiązanie, nawet jak na takiego gnoja.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Poza tym w tej sytuacji lepiej, żeby Arto i Blizna zostali w pobliżu Gomeza. Nigdy nie wiadomo, może Melkor nie działał sam. Zgadnij, o kim pomyślałem.
Nie wiem, czy sobie poradzę. Melkor to kawał drania.
Poradzisz sobie. To ty znalazłeś dowody, a więc powinieneś skończyć to, co zacząłeś.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Tylko nie wyjeżdżaj mi ze słowami, że prawdziwego mężczyznę poznaje się po tym, jak kończy, a nie po tym, jak zaczyna.
Lepiej się do tego nie mieszać. Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Hehe, dobre, mniej więcej to miałem na myśli. Jak załatwisz sprawę z Melkorem, czeka cię nagroda, która przejdzie twoje oczekiwania.
Zachowaj to dla siebie. Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Mógłbyś powiedzieć mi coś więcej?
Czemu nie?
Zawsze.
Udowodniłeś, że można ci zaufać.
To nie.
Masz głowę na karku i wiesz, który koniec miecza wsadzić przeciwnikowi w brzuch.
To się już więcej nie powtórzy.
Jak załatwisz sprawę z Melkorem, Gomez da ci pełnomocnictwo, na mocy którego to ty zostaniesz szefem w obozie przed kopalnią.
Jeśli myślisz, że długo jak mnie to nie dotyczy. Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Co do Kazmira, to uczynisz, co uważasz za stosowne. Możesz go zabić, możesz pozwolić mu odejść, możesz nawet pozwolić, aby dalej rządził w obozie.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy. Myślałem, że się skończyło niedawno.
To już twoja sprawa. My dajemy ci niepowtarzalną okazję.
To nie mój problem. Zawsze to samo.
Gomez zawsze spłaca długi.
Właśnie widzę. Muszę się poważnie nad tym zastanowić. Melkor nie żyje.
Dobra robota.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Wiedziałem, że sobie poradzisz.
Może.
Oto pełnomocnictwo. Weź też tę zbroję. Zasłużyłeś na nią.
Pewnie masz rację.
I pamiętaj, komu to zawdzięczasz.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
A teraz odejdź.
Ot co?
A, to ciebie przyjął Ksor. Witam więc w naszym obozie.
Kim jesteś i co tak studiujesz?
Jestem Kolis. Kiedyś byłem balem w obozie sekty. Obecnie prowadzę dość intrygujące studia. Moje badania wykazały, że śniący wcale nas nie uwolni. Wątpię nawet w jego istnienie. Jedyną drogą ku wolności wydają się być pradawni. Muszę jednak jakoś się do nich dostać. Skoro już tutaj jesteś, potrzebuję czyjejś pomocy.
Dobra, co muszę zrobić?
Droga do pradawnych jest długa i niebezpieczna. Musisz znaleźć pewien pierścień, który jestem przekonany, że pomoże mi dostać się przed ich oblicze.
Gdzie znajdę ten pierścień?
Kiedyś, gdy należałem jeszcze do sekty, trafił on w moje posiadanie. Niestety, kiedy tu wędrowaliśmy w nocy, napadli nas bandyci. Ich przywódca ukradł mój pierścień. Znajdź przywódcę bandytów, to znajdziesz pierścień.
Zobaczę, co da się zrobić. Odnalazłem pierścień.
Niech spłynie na ciebie łaska Bogu. Teraz czuję się dużo spokojniejszy. Moc ukryta w pierścieniu pomoże mi w ujrzeniu prawdy.
Opowiedz mi o pradawnych.
Panem ich jest ogień i w imieniu Boga Ognia walczą z ciemnością. Potężną mocą kryształów władają, a runiczne kamienie nie są im potrzebne. Czasem to ludzie, a czasem bestie. Zależnie od ich woli tak się dzieje. I to oni są naszym kluczem do wolności, a nie fikcyjny śniący. Odnajdź pradawnych i powiedz mi o tym. Wtedy o coś cię poproszę.
Oto odpowiedź pradawnych.
Nareszcie, pokaż to.
Coś ci jest?
Nie! Kłamca!
Dobrze się czujesz?
To nie może być list od pradawnych!
Ale to jest list od pradawnych!
Giń, kłamco! Bracia, zabijcie tego przeniewiercę!